Cześć, witam się dzisiaj z Wami z nietypowego miejsca. Ten film nie był w planach, natomiast stwierdziłam, że nagram go, bo być może komuś się przyda i być może komuś pomogę i przypomnę, że zostało bardzo mało czasu do tego, żeby złożyć wniosek o dofinansowanie na pompę ciepła. Słuchajcie, do końca dwa tysiące dwudziestego drugiego roku mamy te stare warunki, czyli takie, gdzie budynek może spełniać ten jakby wyższy współczynnik E P, czyli zapotrzebowania na energię odnawialną. No a od dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku niestety ten, e, współczynnik będzie trzeba osiągnąć znacznie niższy, jeżeli będziecie się chcieli starać o to dofinansowanie. No i ten współczynnik myślę, że będzie bardzo ciężko osiągnąć bez fotowoltaiki. No nie każdy niestety tą fotowoltaikę posiada, nie każdy jeszcze zakończył budowę i nie każdy o tym myśli, dlatego warto o tym wspomnieć. Jeśli chodzi o warunki na ten rok, to trzeba mieć, e, minimum sześćdziesiąt trzy E P, bo tak ten współczynnik się nazywa. Jeżeli chodzi o warunki na przyszły rok, to będzie to już pięćdziesiąt pięć i tak jak mówiłam, bez paneli myślę, że naprawdę ciężko będzie to osiągnąć. Na ten współczynnik, e, wpływa bardzo wiele rzeczy i jest wiele składowych, mm, które, które na to wpływają. Ten współczynnik możecie znaleźć u siebie w projekcie, on powinien być wyliczony, natomiast wiecie, projekt to jest jedno, rzeczywistość to jest drugie. No i tutaj jeśli chodzi o projekt, to my w tym projekcie mieliśmy wyliczony ten współczynnik na bardzo wysoki, już nawet nie pamiętam ile, chyba około osiemdziesięciu. Aktualnie nasz współczynnik wynosi, e, sześćdziesiąt jeden, więc jak najbardziej łapiemy się, jeżeli złożymy wniosek do końca roku. Mm, zaraz Wam powiem, co jest potrzebne do złożenia tego wniosku, jak go można złożyć i gdzie. Ten program, który nazywa się Moje Ciepło, ruszył w kwietniu tego roku. Ja jakiś czas temu nagrywałam film właśnie o, mm, o tym, że takie dofinansowania będą i że od kwietnia będzie można składać wnioski. Tak też się stało, e, ten wniosek można już jak najbardziej od kwietnia składać. No i będzie ten program trwał do końca dwa tysiące dwudziestego szóstego roku. No chyba że pula jakby nagród, ym, bo tak oni to nazywają, będzie wykorzystana, no to wtedy te, ten program będzie mógł być zakończony wcześniej. Czyli albo do końca dwa tysiące dwudziestego szóstego roku, albo do wyczerpania środków. Jeśli chodzi o osoby, które, e, mogą się starać, to tutaj jest bardzo fajna informacja, że nie trzeba spełniać, e, żadnych wymogów, jeżeli chodzi o dochód. Tutaj dochód w ogóle nie jest brany pod uwagę. Ubiegać o dofinansowanie może się właściciel budynku, współwłaściciel budynku. Jeśli jest to współwłaściciel, no to musicie mieć zgodę, e, pozostałych właścicieli. E, natomiast, e, możecie też to zrobić za pomocą pełnomocnika. Wtedy taki pełnomocnik musi mieć wasz, wasze pełnomocnictwo.
Ja myślę, że dosyć sporo osób się zajmuje właśnie tymi wnioskami. Widziałam też nawet jakieś ogłoszenia w internecie, że kompleksowo zajmują się wnioskami, no ale wiadomo, za to trzeba zapłacić, na pewno nikt tego nie robi za darmo. No a wypełnienie tego wniosku naprawdę nie jest trudne, zajmuje chwilę. Jeżeli mamy komplet dokumentów, to tak naprawdę jest to pięć minut. Najważniejszym warunkiem, który musicie spełnić, jest to, że nie złożono zawiadomienia o zakończeniu budowy budynku mieszkalnego jednorodzinnego lub nie złożono wniosku o wydanie decyzji pozwolenia na użytkowanie, albo złożono zawiadomienie o zakończeniu budowy budynku mieszkalnego jednorodzinnego nie wcześniej niż pierwszego stycznia dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku lub złożono wniosek o wydanie decyzji o pozwoleniu na użytkowanie nie wcześniej niż pierwszego stycznia dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku. Oni tutaj wspominają, że muszą być to budynki nowe i właśnie w ten sposób tutaj charakteryzują te nowe budynki. Z takich dodatkowych wykluczeń, które sobie wypisałam, to z dofinansowania mogą skorzystać osoby, które mają pompę ciepła służącą do centralnego ogrzewania i do C W U. Jeśli chodzi o pompy ciepła, które tylko będą służyły do C W U, nie zakwalifikują się niestety do dofinansowania. Nie można też otrzymać dofinansowania na inwestycje realizowane w budynkach wykorzystywanych sezonowo lub w budynkach gospodarczych. Nie może być one udzielone na inwestycje sfinansowaną lub, lub realizowaną z środków publicznych zagranicznych lub krajowych. Nie można otrzymać dofinansowania, jeśli w budynku prowadzona jest działalność gospodarcza, natomiast tutaj jest taki warunek, że na powierzchni przekracza-, przekraczającej dwadzieścia procent powierzchni całkowitej budynku. Dofinansowanie nie przysługuje w budynku, w którym wykorzystywane jest źródło ciepła na paliwo stałe. Wyjątek stanowi kominek o funkcji ozdobnej lub rekreacyjnej, czyli tutaj jeżeli będziecie mieli kominek z płaszczem wodnym, no to już raczej się nie zakwalifikujecie na to rozwiązanie. Wnioskodawcą musi być osoba wskazana w pozwoleniu na budowę, co jest bardzo istotne, bo czytałam na grupach na Facebooku, że bardzo często są zwrotki, bo na przykład pozwolenie jest na żonę, a wypełnia mąż, albo na odwrót i, i niestety cofają te wnioski. Trzeba je mm, uzupełniać albo składać na nowo. No i też tutaj z tego co widzę, to budynki od dewelopera są wykluczone z dofinansowania, e, chyba że mm, jakby to pozwolenie na budowę jest przeniesione na osobę, która jest kupującą. Także tutaj są takie kruczki i takie wykluczenia. To, o czym jeszcze nie mówiłam, to to, że pompa musi spełnić też jakieś tam warunki. Ona nie może być wyprodukowana później niż dwadzieścia cztery miesiące przed montażem, czyli jakby musi być to nowe urządzenie, które ma nie więcej niż rok czasu.
Musi być to pompa, która współpracuje z ogrzewaniem niskotemperaturowym i musi być to pompa, która ma przynajmniej A z dwoma plusami, A z jednym plusem niestety nie przejdzie. Jeśli chodzi o kwotę, to tak jak mówiłam w poprzednim filmie, tutaj nic się nie zmieniło. Można dostać do dwudziestu jeden tysięcy dofinansowania, natomiast te dwadzieścia jeden tysięcy to jest um, dla pompy powietrze-powietrze. Natomiast jeśli chodzi o pompy powietrze-woda, czyli takie, które e, są najpopularniejsze aktualnie i na taką my też się zdecydowaliśmy, no to jest to siedem tysięcy. Także słuchajcie, siedem tysięcy to i tak jest spoko kwota moim zdaniem, także warto o to dofinansowanie się postarać. My jak najbardziej ten wniosek złożymy, mamy już komplet dokumentów i ten wniosek myślę, że dzisiaj jak najbardziej będziemy mogli złożyć. Jeżeli chodzi właśnie o te dokumenty, to może wejdę sobie na ten wniosek i powiem Wam, co tutaj jest potrzebne. Wrzucę Wam w opisie tego filmu link, gdzie można wypełnić ten wniosek. Nasz wniosek aktualnie jest w takim statusie roboczym i to jest super, że możecie go sobie zacząć wypełniać, a dokończyć możecie później i te dane Wam nie znikają za każdym razem. Czyli na pierwszym etapie macie dane wnioskodawcy, czyli musicie tutaj wypełnić wszystkie dane zarówno jednego, jak i drugiego współwłaściciela, jak to jest w naszym przypadku. Jeśli chodzi o kolejne elementy, to jest to adres zamieszkania, oczywiście numer konta bankowego, na które ma być przekazane dofinansowanie. No i jeśli tutaj macie kartę dużą, dużej rodziny, to też możecie to zaznaczyć. Wtedy być może będą jakieś lepsze dofinansowania albo lepsze warunki. Jeśli chodzi o kolejną zakładkę, to macie już dane dotyczące pompy ciepła. Musicie wskazać jej lokalizację, czyli jeżeli jest ona w lokalizacji innej niż miejsce zamieszkania, tak jak u nas mieszkamy gdzie indziej, a pompa jest na budowie, więc ma inne miejsce, no to musicie to wskazać, bo może być kontrola, czy pompa jest zamontowana. No i informacja o budynku, gdzie musicie wskazać właśnie powierzchnię całkowitą budowy, powierzchnię, która jest ogrzewana, czyli taką powierzchnię o regulowanej temperaturze, wartość E P, czyli ten współczynnik, o którym za chwileczkę powiem trochę więcej. No i dane pompy ciepła, czyli te, to jaki ponieśliśmy koszt całkowity i jaki jest koszt kwalifikowany. Koszt kwalifikowany to jest w naszym przypadku ten sam, który koszt całkowity, czyli kwota z faktury. Natomiast z tego, co udało mi się wyczytać, to koszt kwalifikowany to jest taki koszt, gdzie na przykład jesteście w stanie sobie w jakiś sposób odliczyć podatek albo w jakiś sposób go nie płacicie, to wtedy jakby należy pomniejszyć tę kwotę o ten podatek. Moc pompy ciepła, data montażu Rodzaj pompy ciepła, czy to jest powietrze, woda, czy powietrze, powietrze. No i tutaj już z automatu wyliczana jest kwota dofinansowania. Ona się podstawia ta najwyższa automatyczna, czyli w naszym przypadku siedem tysięcy. Później musicie zaznaczyć wszelkie oświadczenia, jest ich dosyć sporo. No i tutaj też musicie zaznaczyć oczywiście, że w nieruchomości nie znajduje się i nie będzie się znajdowało w okresie trwania inwestycji źródło ciepła na paliwa stałe. Także no, takie oświadczenia tutaj różne są, warto jest to sobie przeczytać. W ostatnim załączniku jest już umowa o dofinansowanie. No i ostatnim krokiem są załączniki, gdzie tak naprawdę pewnie będą one e, najwięcej problemów robić. Jeśli chodzi o załączniki, no to wymagana jest charakterystyka energetyczna, o której za chwilę. Faktura lub dokument księgowy sporządzony w sposób umożliwiający ocenę zgodności pompy ciepła z wymaganiami programowymi oraz oświadczenie wykonawcy w przypadku braku odpowiedniego opisu na dokumencie księgowym, iż pompa posiada wskazane parametry kwalifikujące do dofinansowania w programie, czyli jeżeli na fakturze nie macie konkretnego modelu, no to będzie tutaj potrzebne takie dodatkowe oświadczenie montażysty. Następną rzeczą są takie dodatkowe załączniki, które nie są wymagane, to jest pewnie takie pole, gdzie być może do jakiegoś miejsca będziecie chcieli dołączyć dwa zdjęcia, no to tam będzie można to dołączyć. Następną rzeczą jest karta produktu i etykieta energetyczna zakupionej i zamontowanej pompy ciepła. My tego nie mieliśmy, zgłosiliśmy się właśnie do naszego instalatora i takie elementy otrzymaliśmy. Ta karta produktu jest oczywiście po to, żeby mogli stwierdzić, czy łapie się pompa na te warunki, czyli czy ma odpowiednią klasę, czy ma A z dwoma plusami, czy z trzema, czy może z jednym i wtedy będą mogli Wam niestety odrzucić ten wniosek. Potwierdzenie dokonania płatności, w naszym przypadku była to faktura z dopiskiem właśnie, że zapłacono, e, pozwolenie na budowę, no i protokół odbioru, e, którym stanowi załącznik numer dwa do programu Moje Ciepło. Ten załącznik możecie sobie pobrać, przekazać swojemu instalatorowi, żeby Wam taki protokół odbioru wypełnił i jak najbardziej będziecie mogli go sobie tutaj, będziecie musieli go tutaj dołączyć. No i ostatnim takim załącznikiem, który nie jest wymagany, e, natomiast jeżeli jest więcej niż jeden właściciel, no to, no to musi być, czyli oświadczenie o posiadaniu zgody współwłaściciela, e, że tutaj jakby wyrażają zgodę, że Wy wnioskujecie o to dofinansowanie. Także tak to wygląda. Tak jak mówiłam, no najgorszą rzeczą w tym wszystkim jest to, że potrzebujecie charakterystykę energetyczną budynku. Tym zajmują się osoby z uprawnieniami. My za taką charakterystykę zapłaciliśmy pięćset złotych. No i właśnie pan nam wyliczył ten wskaźnik E P, który właśnie pozwalał nam zakwalifikować się do tego programu. Będę aktualizować na bieżąco, czy dostaliśmy dofinansowanie, czy też nie i jak to się u nas skończyło. Mam nadzieję, że wszystko będzie spoko. Jeśli chodzi o tą charakterystykę, to my na nią czekaliśmy trzy dni.
E, tam dosyć sporo też elementów jest branych pod uwagę do, do jakby zrobienia tej całej charakterystyki. E, bardzo ważnym elementem jest też e, oczywiście ocieplenie domu, w jaki sposób macie ocieplony fundament, podłogę, elewację, poddasze. E, jest też brana pod uwagę oczywiście rekuperacja, kubatura budynku i takie elementy. Także mam nadzieję, że u Was uda się osiągnąć ten współczynnik i że będziecie kwalifikować się do programu. Tak jak mówię, wiem, że może troszeczkę jest mało czasu, ale ja ogromnie zachęcam jeszcze spróbować się skontaktować z jakimś, z jakąś osobą po prostu, żeby Wam tą charakterystykę zrobiła i może po świętach uda Wam się. Jeszcze są trzy cztery dni na spokojnie takie robocze, w których jesteście w stanie to zrobić. Także ja filmik wrzucam dzisiaj, wtedy kiedy nagrywam. Mamy jutro Wigilię. Ja ze swojej strony życzę Wam wszystkiego dobrego, życzę, żeby te święta były spędzone rodzinnie, spokojnie i bez żadnych dodatkowych nerwów. No i mam nadzieję, że uda Wam się osiągnąć to dofinansowanie, jeżeli kwalifikujecie się i spełniacie wszystkie te warunki, o których tutaj wspomniałam. Dajcie znać w komentarzach, czy będziecie składali wniosek, czy jesteście zainteresowani tym dofinansowaniem, a może już dostaliście dofinansowanie, bo wiem, że wiele osób już dostało pieniądze. Jest też grupa na Facebooku, która nazywa się chyba Moje Ciepło dwa tysiące dwadzieścia dwa. Tam wpisują sobie gdzieś tam numery wniosków, które już zostały rozpatrzone, czy to pozytywnie, czy to negatywnie, czy dostały właśnie już kasę, więc na tej podstawie można sobie stwierdzić, jak daleko są z rozpatrywaniem tych wniosków. Czasami zdarzają się zwrotki, więc warto jest doczytać naprawdę wszystko, czy wszystko jest prawidłowo wypełnione. No i tak naprawdę, słuchajcie, to wszystko. Dzięki Wam bardzo za oglądanie, mam nadzieję, że filmik się przyda. Do zobaczenia następnym razem. Cześć!